No i dzień dobry, dzień doberek. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Zaczynamy sobie dzisiaj nowy tydzień i witam Was przy tym pięknym poniedziałkowym wschodzie słońca. Ja właśnie przed chwileczką wstałem. Mamy godzinę dokładnie czwartą czterdzieści pięć. Ja do rozładunku w Czechach mam jeszcze niecałe półtorej godziny drogi. Rozładunek mam o godzinie siódmej, dlatego też wcześniej musieliśmy wstać. Też już mam zlecenie na dzisiaj, czyli na poniedziałek. Między innymi po rozładunku towarów w Brnie jedziemy do Wiednia. Pierw jedziemy w miejsce wyznaczone yy, przez spedycję odebrać dokumenty i później jedziemy z tymi dokumentami na magazyn i będziemy ładować towar docelowo do Niemiec, dokładnie w okolice Norymbergi, i jutro we wtorek jest zrzutka. Więc tak tutaj początek tego nowego tygodnia będzie się prezentował. Ja teraz właśnie idę sobie po jakąś kawę na stację i będę startował. Ale naprawdę jestem pod ogromnym wrażeniem, jak pięknie wygląda ten wschód słońca dzisiejszego ranka. Jeszcze na samym wstępie w tym momencie pojawi się informacja o dziesięciu najnowszych subskrybentach mojego kanału. W tym momencie gdzieś tutaj po środku najprawdopodobniej pojawią się te osoby i tym osobom serdecznie dziękuję. Godzina siódma czternaście, ja już pod rampą, w sumie paleta rozładowana, czekam na dokumenty i odjeżdżam na załadunek zaraz. Kierunek Wiedeń. Zobaczcie, moi drodzy, ja już jestem yy, po odbiorze dokumentów, zmierzam na magazyn na załadunek, ale co ciekawe, dostałem bonus na tej firmie za zdany egzamin taki wewnętrzny tutaj we firmie odnośnie yy, G D P i tapy. Dostałem jakieś tutaj ciastka, słodycze, jakiś słoik czegoś tam, znaczy słoik puszkę, ciasteczka, jakieś wafelki i żelki. Niby niewiele, ale powiem Wam szczerze, że naprawdę mile się zaskoczyłem i powiem Wam szczerze, że mogłoby być więcej takich firm yy, z takim podejściem do kierowcy. Naprawdę bardzo miłe i przyjemne. Ja uciekam na załadunek. Dobra, jest godzina piętnasta piętnaście, ja już jestem załadowany. Co prawda w sumie można powiedzieć dopiero załadowany.
Ale było opóźnienie, ponieważ dokumenty, na dokumenty długo czekałem ze względu na to, że nie mogli mnie wysłać na magazyn bez dokumentów, ponieważ towar jeszcze był niegotowy i dlatego stąd jest takie delikatne opóźnienie, ale trasy nie mam zbyt długiej na dzisiaj, do przejechania czterysta dziewięćdziesiąt kilometrów, więc myślę, że z przerwą na obiad o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści powinienem być na parkingu. Zrzutka jest jutro na ósmą rano, póki co dalszego planu na mnie na ten moment nie ma, więc zobaczymy, co jutrzejszy dzień przyniesie. Myślę, że jak dzisiaj nie dostanę żadnego zlecenia na jutro, to podejrzewam, że jutro po rozładunku dostanę jakieś hasło, żeby podjechać gdzieś na środowy załadunek. No ale zobaczymy, co będzie, to będzie. Ja czekam na potwierdzenie, dokumenty już przesłane. Myślę, że do dziesięciu do piętnastu minut będę mógł odjeżdżać. No i dobra, mamy dokładnie dwudziestą pierwszą jedenaście. Ja już stoję na parkingu i pauza do rana, do godziny siódmej trzydzieści, bo do miejsca rozładunku jutrzejszego mam niecałe trzydzieści pięć kilometrów. Według nawigacji niecałe pół godziny jazdy. Jest godzina, tak jak wspomniałem Wam przed chwilą, dwudziesta pierwsza dziesięć czy tam jedenaście i tak naprawdę mamy w tym momencie dwadzieścia dziewięć stopni w Niemczech. Jest niesamowity ukrop, no ale no nie ma co się dziwić, no trzeba się z tego po prostu powodu cieszyć, ponieważ jest ciepło, no gorzej będzie jak będzie zima, bo wtedy tak sobie człowiek elegancko nie, nie powychodzi, no bo wiadomo, na mrozie zdecydowanie gorzej jest stać niż przy takim ciepełku. Zaraz zabieram się za zrobienie kolacji i myślę, że pogram sobie troszeczkę na y, komputerze. I teraz jakby ktoś się zapyta, albo będzie się zastanawiał, co on komputer ze sobą wozi. Nie, po prostu gram sobie w takiej jakby chmurze poprzez, poprzez streaming. Mam takiego pada w sumie, mogę Wam pokazać. Yy, taką ciekawostkę dla zabicia nudy. Tylko trzeba zaznaczyć, że żeby grać sobie za pomocą tego urządzenia, no to trzeba po prostu mieć dość spory, dość sporą ilość internetu. To urządzenie działa po prostu na takiej zasadzie, że wpinacie sobie po prostu tutaj swój telefon komórkowy bądź też tableta i za pomocą aplikacji yy, stworzonej przez Steama, yy, gdy mam komputer w domu uruchomiony, no to po prostu ro-, yy, jakby streaminguję sobie grę, czyli jakby ekran po prostu Swojego monitora na po prostu ekran w moim telefonie, będąc tutaj na zagranicy. I po prostu działa to na takiej zasadzie, że sobie pykam. Jest to dość płynne, ale musicie sobie po prostu zaznaczyć jedno, że żeby z tego korzystać, no to musicie mieć dobry internet. Akurat w tym miejscu, gdzie stoję, sprawdziłem sobie, jest całkiem niezły ping i po prostu yy, jest całkiem niezły ping i po prostu fajnie to będzie funkcjonować, bo jest też dość duża ilość przesyłu danych, szybkość znaczy się, bo jest tam chyba sześćdziesiąt albo siedemdziesiąt megabitów na sekundę i ping około czterdziestu pięciu, pięćdziesięciu pięciu. Jak jest do stu, no to jest ok, jak jest powyżej stu, no to nie ma grania. No ale tak to po prostu wygląda. Też rozmyślam, żeby sobie zakupić taką mini konsolę właśnie w stylu, nie wiem, jakiegoś Nintendo Switcha albo Roga Ally, ale to za jakiś czas. No na razie póki co korzystam z takiej opcji, z takiego rozwiązania. Więc jak ktoś by po prostu chciał, no to macie tutaj taki patencik, jak sobie też można spędzić w miarę fajnie czas. Tylko wiadomo, ten dostęp do internetu musicie mieć dość spory, bo jeżeli gracie sobie takie, chcecie sobie pograć takie dwie godziny na takim streamingu, no to po prostu musicie liczyć, że tych gigabajtów to pójdzie wam tak około, no mi tak idzie około sześciu giga na dwie godziny grania, nie? Więc to jest dość sporo. Aczkolwiek ten internet, jak korzystam na LifeCell, z LifeCella aktualnie nie jest yy, aż tak drogi, więc można sobie na to pozwolić. Ale no lepszym rozwiązaniem zdecydowanie byłby zakup po prostu tutaj yy, tej mini konsoli, czy to też, jak wspomniałem przed chwilą, Nintendo Switcha, albo też yy, Roga Ally. Więc tak to wygląda. No nic, ja zabieram się teraz w tym momencie za kolację i zagranie, bo, bo jest młoda godzina, to myślę, że sobie z dwie godzinki popykam. W Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem wkręciłem się, więc sobie go troszeczkę poprzechodzę. Uważam, że jest to generalnie gra topów, nie? Mam taką topkę przygotowaną swoich gier, to na pewno w top pięć, jeżeli chodzi o moje gry, w Cyberpunk się tutaj znajduje w każdym bądź razie. I jutro startujemy rano dalej. Co jutrzejszy dzień przyniesie, no to się przekonamy jutro. Tak więc ja uciekam i słyszymy się dosłownie za sekundę. No i siemano, mamy kolejny dzień. Dzisiaj już jest wtorek, godzina dziesiąta trzynaście. Ja o godzinie ósmej trzydzieści rozładowałem towar i dostałem już dwa kolejne zlecenia na jutro. Sytuacja wygląda w taki sposób, że podlatuję dopiero na jutrzejszy załadunek o siódmej rano czterysta dwadzieścia kilometrów. No teraz już mam mniej, no bo już godzinkę sobie, czy tam półtorej godziny już sobie jadę. Ale zaraz staję na jakieś śniadanie, więc y, czekam tylko na jakąś y, dobrą tutaj e, stacje przy autostradzie. Była przed chwilą jedna taka dość ciekawa, ciekawie zapowiadająca się, ale niestety z jednej i z drugiej strony, tam gdzie macie parking dla osobówek, po prostu były ograniczenia wysokościowe i nie byłem w stanie tam wjechać. Jest to coraz częsta przypadłość spotykana właśnie w Europie, szczególnie na tych nowych parkingach, że pojawiają się te właśnie ograniczenia wysokościowe, żeby busami nie stawali na miejscach dla osobówek. Jest to trochę chore, bo moim zdaniem yy, busik nie zajmuje dużo miejsca i dobrze wiemy, że są też parkingi takie, na których duże zestawy stają na osobówkach, ponieważ no, kończy im się czas pracy, a dzisiejsza infrastruktura parkingowa w Niemczech przestaje być wystarczająca na taką ilość samochodów ciężarowych, jak i busów do trzech i pół tony jeździ właśnie po Niemczech. Czy to tranzytem, czy po kraju. No, mają tutaj z tym duży problem. No ale nic z tym po prostu nie jesteśmy w stanie zrobić, trzeba jakoś się dostosować, tylko wiadomo, no my jako kierowcy busów, no zawsze staramy się robić tak, żeby nie utrudniać też pracy kierowcom ciężarówek, tak? Nie będę stawał na całej rajce jednym busem, tak? Gdybym jechał sobie gdzieś tam ze znajomym, yy, czy tam na dwa, trzy busiki ze znajomymi, jakąś trasę wspólną byśmy robili, czy gdzieś byśmy się spotkali na trasie, no to okej, jak zajmiemy trzema busami jedną rajkę, no to ma to jakiś sens, tak? Nie ma, nie ma wtedy najmniejszego problemu, ale jeżeli mam stać sam na rajce, no to staram się, chyba nigdy tak nie robiłem, bo po prostu wiem, że jak będzie jechał jakiś yy, kierowca ciężarówki i będzie mu się kończyło tacho, no to może to jego miejsce, te miejsce, na którym staję i zajmuję tą rajkę, uratować mu dupę, że tak powiem, <laughs> za przeproszeniem, jak mu się czas kończy. No ale mniejsza już w to, mniejsza już w to. Zaraz staję i sobie postoję do godziny piętnastej, szesnastej i później sobie zrobię jakieś dwie i pół godzinki podlotu i będę jutro dopiero ładował towar. A jak wygląda trasa? Jutro ładuję z Niemiec do okolic Bredy w Holandii i jutro zrzucam towar pierwszy o godzinie dwunastej. Później podlatuję siedemnaście tam kilometrów dalej, żeby załadować o piętnastej godzi-, o piętnastej godzinie towar w sumie, yy, który ładowałem w zeszłym tygodniu i będziemy zmierzać do Wielkiej Brytanii. Towar jest bez temperatury. Znaczy ten pierwszy, który ładuję o siódmej, jest z temperaturą na plus dwudziestu stopniach, a ten drugi po prostu jest bez temperatury. Robiłem to zlecenie yy, w tamtym tygodniu.
Godzina dziesiąta siedemnaście, dwadzieścia dziewięć stopni podczas jazdy, nie? Jak człowiek stanie na tym parkingu, to naprawdę będzie ukrop. No i mamy godzinę siedemnastą pięćdziesiąt siedem. Ja właśnie pół godzinki sobie temu wystartowałem po przerwie. Zjadłem sobie obiad, pospałem, poleżałem, troszkę internety poprzeglądałem. I jedziemy. Załadunek jutro na siódmą rano w Mannheim i dostawa w okolicy Bredy. Bezpośrednia. W zleceniu jest do godziny dwunastej, ale myślę, że jak dobrze pójdzie, to do godziny dziesiątej tam dojadę, bo tam będę miał jakieś niecałe dwieście pięćdziesiąt kilometrów do rozładunku od miejsca załadunku, więc jak załaduję o siódmej, to myślę, że do tych maksymalnie trzech godzin powinienem tam dojechać. No ale też wszystko zależy od tego, jak mnie szybko załadują jutro i jak będzie droga wyglądała. No ale zobaczymy. Późniejszy, dalszy etap trasy już znacie, no bo będziemy ładować to samo, co ładowaliśmy w tamtym tygodniu w poniedziałek. Z Holandii do Wielkiej Brytanii. Załadunek o czternastej trzydzieści według planu. Ostatnio wyjechałem chyba chwilę po piętnastej, z tego co pamiętam. Więc tak to wygląda. Tak naprawdę to myślę, że już o godzinie dwudziestej to na spokojnie będę sobie stał, bo godzinę wiadomo sobie zostawię podlotu na, na rano. trzydzieści sześć stopni jest w Niemczech. Jak stałem na parkingu, to pokazywało czterdzieści i pół stopnia. No ale to w słońcu to też jest inaczej, nie? Więc jest naprawdę, więc jest naprawdę, więc z temperaturami jest naprawdę grubo. No ale też zapowiadali w pogodzie, że w tym tygodniu i w przyszłym będą właśnie jakieś ekstremalne, wysokie temperatury. No ale zapowiadali już wcześniej, że w tym tygodniu i jeszcze w następnym będą jakieś ekstremalnie wysokie temperatury. No i dobra, kolejny dzionek, środa, godzina siódma piętnaście. Ja już jestem na załadunku. Właśnie dostałem informację, że mam się podstawiać pod rampę, bo już będzie ładowane. Jedna paleta, czterdzieści trzy kilo.
No i dobra, godzinka ósma trzynaście. Ja jakieś dwadzieścia pięć minut temu wystartowałem sobie z firmy, jestem już po załadunku.
Towar został mi wydany praktycznie, że od ręki, tylko tyle co wszedłem do biura, zameldowałem się, poda-, podałem numer referencyjny i od razu już paletka była przygotowana do wydania. Wypisałem C M R-kę, bo swoich nie mieli. Dali mi inne dokumenty dla klienta. No i zmierzam. Ogólnie miałem od załadunku jakieś dwieście dwadzieścia sześć kilometrów. Jeszcze mi zostało sto dziewięćdziesiąt cztery kilometry do zrzutki. Według nawigacji powinienem do godziny jedenastej dojechać. No i tak jak Wam wspominałem wcześniej, do kolejnego załadunku, po tym rozładunku będę miał jakieś niecałe siedemnaście kilometrów. Więc tak aktualnie sytuacja wygląda. Jak widzicie, standardowo Niemcy z samego rana w okolicach tak naprawdę no Zagłębia. Wszystko zakotłowane. Ale na szczęście do granicy holenderskiej nie mam zbyt daleko, więc zaraz stąd wyjeżdżam. I naprawdę z tego powodu się cieszę. No i dobra, ja już jestem na rozładunku. Godzina jedenasta dziesięć. Podstawiam już się pod rampę. Tylko się zameldowałem w biurze i od razu kazali podjeżdżać pod rampę do rozładunku, więc elegancko. I zaraz po rozładunku podjeżdżam na kolejny załadunek, lecz na ten załadunek drugi będę musiał troszeczkę poczekać. Ale to na spokojnie, bo wjadę sobie na firmę, tam jest prysznic, wykąpię się, zrobię sobie śniadanie i akurat zleci mi czas do załadunku. Dzisiaj też jest duże prawdopodobieństwo, że dostanę nie prom, tylko pociąg, ale zobaczymy, co tam finalnie się urodzi. Wczoraj był taki temat, że może będzie przeprawa pociągiem, nie, nie promem. Przejazd znaczy się, nie przeprawa, ale no zobaczymy.
No i dobra, moi drodzy, godzina osiemnasta pięćdziesiąt siedem, ja już dojeżdżam do granicy belgijsko-francuskiej. Dzi- dzisiaj jedziemy pociągiem. Jedziemy teraz na Eurotunel i właśnie będziemy mieli pociąg. O której godzinie nie wiem, bo dopiero się dowiem, jak zajadę, ale fajnie, bo to zdecydowanie przyspieszy yy, mi przejazd do tej Wielkiej Brytanii, bo pociągiem raptem chyba trzydzieści pięć minut się jedzie, z tego co jest, yy, z tego co sztuczna inteligencja opowiada i chyba tak faktycznie jest. Już nie pamiętam, ile się dokładnie jedzie, bo chyba ostatni raz jechałem pociągiem rok temu u poprzedniego, u poprzedniego pracodawcy i to z Folkestone'a do... Yy, z Folkestone'a, nie wiem jak to się te nazwy miejscowości wymawia, w każdym bądź razie z Wielkiej Brytanii do, do Francji
Jechałem pociągiem. Teraz tutaj właśnie w Eurotunel wjeżdżam od strony francuskiej i pierwszy raz będę to robił, bo nigdy właśnie tego od tej strony nie robiłem. Dostawę tego towaru mam bezpośrednio, ponieważ dostałem już zlecenie i zlecenie jest naprawdę sowite i, i fajne, bo jutro ładujemy we Wielkiej Brytanii towar docelowo na Maltę. A na Malcie byłem już grubo ponad rok temu, też u poprzedniego pracodawcy, więc fajnie, że wracamy w ten kierunek z powrotem po jakimś czasie i przede wszystkim tak naprawdę w okresie letnim, bo chyba z tego co pamiętam, jak byłem ponad pół, pół ro-, pół, ponad rok temu, no to byłem chyba na jesieni albo bardzo wczesną wiosną. Nie pamiętam właśnie dokładnie, jak to było. No ale w każdym bądź razie teraz będziemy w środku, znaczy w środku, nawet nie można powiedzieć, że w środku, no bo raptem chyba można stwierdzić, no ile, początek lata mamy tak naprawdę dwudziestego któregoś czerwca, a mamy tak naprawdę dopiero początek lipca, więc jestem, jadę tam z samym początkiem lata. Więc fajnie, jestem ciekaw, jak tam w ogóle wygląda sytuacja z temperaturami. Myślę, że jak tutaj było trzydzieści sześć stopni dzisiaj, to tam będzie pewnie z czterdzieści albo i z czterdzieści pięć. Zobaczymy. Ale no, tym będziemy się martwić, jak już tam dojedziemy, bo plan jest naprawdę dość aktywny pod względem jazdy na weekend, bo jutro teoretycznie mam w planie załadunek na godzinę dwunastą albo trzynastą, nie pamiętam dokładnie, ale ja będę chciał, może inaczej, nie byłbym sobą, gdybym nie próbował załadować szybciej tego towaru, więc zależy mi na tym, żeby się zrzucić jak najszybciej dzisiaj, więc ten pociąg, który mamy za jakiś czas, dosłownie, troszkę jakby ratuje mi dupsko czasowo i z tego powodu bardzo się cieszę, bo od razu sobie jak się zrzucę, to od razu zrobię sobie dolot, bo tam będę miał chyba trzysta dwadzieścia albo trzysta dziesięć kilometrów podjazdu na załadunek właśnie tego towaru na Maltę i fajnie by było, jakbym już na gotowo maksymalnie był gotowy do wyjazdu z miejsca załadunku do godziny dziesiątej jutro. Więc zobaczymy, jak to finalnie w praktyce będzie, bo wiecie, że tutaj w tym transporcie są różne, czasami nieprzewi-, nieprzewidywalne wręcz akcje i równie dobrze może coś się wydarzyć teraz w Eurotunelu i popłynę, popłynę chciałem powiedzieć, <laughs> i powiedziałem, i, i przejadę tym pociągiem dopiero w jakichś ekstremalnie późnych godzinach. Kto wie, dopiero się dowiemy, jak już dojadę, co będzie się tak naprawdę działo. Ale w każdym bądź razie można popracować i to przyjemnie popracować, szczególnie, że jedzie się naprawdę w bardzo fajny kierunek
Więc inaczej się podchodzi do takiej trasy, nie? Zupełnie inaczej. I chyba kierowcy, którzy jeżdżą, yy, są w stanie to przyznać, że jak jedziecie w jakiś ciekawszy kierunek, to zupełnie inaczej te kilometry ubywają. No nic, ja chyba odezwę się do Was już dopiero jak będę wiedział, o której będę miał ten pociąg.
Godzina dwudziesta czterdzieści sześć, ja już na Eurotunelu i zmierzam na pociąg. Bilet już pobrany, już jedziemy, będą nas pakować. Pół godziny, trzydzieści siedem minut dokładnie. Pani z okienka mi powiedziała, będzie trwał przejazd, więc elegancko. Z czasem będzie jak najbardziej w porządku, bo teraz jadąc w tą stronę do Anglii, no to pamiętajmy, że mamy godzinę do tyłu, czyli mamy tak naprawdę dziewiętnastą czterdzieści siedem. Dokładnie jak już wszystko mi się w nawigacji wczytało, to przyjazd mam na dwudziestą trzecią czterdzieści pięć tutaj czasu lokalnego. Ładna pogoda na, we Wielkiej Brytanii. Jest tutaj kolega Jacek właśnie teraz, za niedługo będę koło niego przyjeżdżał, bo jest na Sevingtonie aktualnie, on tam gdzieś do Niemiec jedzie. Myślałem, że się spotkamy gdzieś tutaj przed, przed Folkestone na jakąś kawkę albo coś, ale no niestety jeszcze nie ma papierów gotowych do odebrania z Sevingtona, więc kwitnie i pewnie ciśnie w Cyberpunka na Nintendo Switchu. <laughs> A ja jadę sobie dalej. Nic, ja chyba się do Was odezwę już dopiero jak będę rozładowany, albo jutro z samego rana, gdzieś jak już będę może nawet po załadunku tego towaru, który pojedzie razem ze mną na Maltę.
Jest godzina dwunasta zero zero. Ja tutaj przed chwileczką byłem na firmie. Okazało się, że firma jest otwarta dwadzieścia cztery godziny na dobę, ale problem jest w tym taki, że w godzinach nocnych do piątej rano jest tylko magazyn przeznaczony na to, aby podstawiać naczepy pod rampy i no nie mogą rozładować towaru. Muszę czekać do godziny piątej rano, ale już uzgodnione jest wszystko tak, że zrzucam. siódma trzydzieści. Właśnie pobieram sobie snapa.
Godzina siódma dwadzieścia, ja już rozładowany, rozładunek ekspresowo, jak zawsze w tej firmie. To jest częsta relacja, którą robimy.
I tutaj nigdy na rozładunku nie ma najmniejszego problemu. Aczkolwiek wczoraj myślałem, że będzie to otwarte dwadzieścia cztery godziny na dobę, ale teraz już przynajmniej wiem, że można tutaj przyjechać dopiero od godziny piątej rozładować towar. Mówię tu o godzinie piątej rano, bo w nocy, tak jak Wam wspominałem wcześniej, wykonywane są na placu manewry odstawiania naczep załadowanych, podstawiania pustych, więc jest dość duży kocioł w godzinach nocnych. dwieście dziewięćdziesiąt kilometrów jeszcze mam do załadunku. Przed godziną jedenastą powinienem być na miejscu. Jeszcze trzeba doliczyć tankowanie po drodze, z połowa zbiornika, więc tak za sto pięćdziesiąt do stu sześćdziesięciu kilometrów będę musiał zatankować. Ale na spokojnie się do, doczłapiemy na załaduneczek.
Ja już jestem w okolicach Londynu. Zmierzamy na Maltę z trasą weekendową. Zaszły małe zmiany, ponieważ prom mieliśmy mieć docelowo w niedzielę o dwudziestej pierwszej trzydzieści, lecz zostaje przeniesiony na dwudziestą, lecz zostaje przeniesiony na godzinę trzynastą trzydzieści dopiero w poniedziałek. Plan jest taki, żeby dzisiaj wyjechać z Wielkiej Brytanii i stanąć chyba gdzieś w Belgii. Godzina dziewiętnasta, ja już na Sevingtonie. Idę zameldować się z papierami, no i zobaczymy. Myślę, że nie powinno być dzisiaj problemu z dokumentami, nie jest zbyt dużo aut, więc zobaczymy. Ale wiecie, z tym bywa różnie. No i jak wygląda sytuacja? <laughs> Tak, że tylko wyszedłem z biura i doszedłem do samochodu. Nawet nie usiadłem na minutę na fotelu i już wracam do biura z powrotem po to, żeby odebrać dokumenty, więc ekspresowo tak naprawdę. I teraz zobaczymy, jaka będzie sytuacja w porcie. Jest dość pusto, jak widzicie sami zresztą. Nie powinno być chyba jakichś większych problemów. Jest godzina chwilę po dwudziestej chyba. Nie wiem, bo mi zegarek padł. Dokładnie, dokładnie jest za dziesięć dwudziesta. Więc myślę, że może o dwudziestej trzeciej popłyniemy. Jestem już w porcie. Udało się tak naprawdę z miejsca yy, dostać prom. Już zaraz będą nas pakować na D F D S a. Tutaj facecik mnie ustawia z przodu, żeby w pierwszej kolejności wjechać na podłączenie. Więc tak to wygląda. dwudziesta pierwsza dziesięć, odpływamy, jest dwudziesta czterdzieści.
Kolejny dzionek, godzina dziewiąta trzydzieści. Właśnie przed chwileczką wstaliśmy i zaraz się zbieramy.
Dzisiaj plan jest taki, żeby dolecieć sobie do Innsbrucka, może nawet do Włoch. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo będziemy jechać przez Niemcy, więc z tym może być naprawdę różnie. Ja się ogarniam i odzywam się, jak już będę kawałek dalej. Ja właśnie teraz zrobiłem sobie krótką przerwę i za chwilkę będę startował dalej. Aktualnie godzina trzynasta czterdzieści pięć, okolice Luksemburga. Póki co wszystko ładnie idzie na drodze, więc oby też tak zostało, ale widzę, że jest duży kocioł pod względem turystów. Dużo osobówek śmiga, więc jazda przez Niemcy będzie dzisiaj na pewno utrudniona. Dzień dobry, dzień doberek, kolejny dzionek, dziesiąta trzydzieści pięć. Ja aktualnie znajduję się na przełęczy na południowy, w południowym Tyrolu i za siedem kilometrów wjeżdżam dokładnie do Włoch. Więc tak to wygląda. Plan jest dzisiaj taki, żeby dojechać albo do Neapolu, albo kawałek za Neapol. Mam osiemset dziewięćdziesiąt kilometrów. Więc tak aktualnie y, sytuacja będzie wyglądała. No i co, moi drodzy, z tego miejsca kończę ten odcinek. I serdecznie Wam dziękuję, jeżeli dotrwaliście do samego końca. Chcę Wam tylko przypomnieć, że jeżeli Wam się filmy podobają, to subskrybujcie tam na dole y, kanał, bo wiem, że dużo osób jeszcze tego nie robi, nie wiem dlaczego. Ale jeżeli nie jest to dla Was problem, to zróbcie to i zostawcie tą subskrypcję. I nie zapominajcie zostawić kciuka w górę, jeżeli film się spodobał. Trzymajcie się. Dalszy etap podróży na Maltę zobaczycie w kolejnym odcinku.